Dzień dobry wieczór. Wybrałem się na wakacje. Sam. Wyrodny ojciec i mąż. Wybrałem się na wakacje na Skandynawię. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. Na razie jestem nad Zatoką Ryską. Jest fajnie. I nie ma parawanów. Zobaczcie zresztą. Nigdzie nie ma żadnych parawanów. Można? Można. Aktualizację dziennika trzeba by było zrobić podróży. No niestety jeden plan już nie wypalił, a mianowicie było to zwiedzanie Tallina. Tyle kłopotów się przytrafiło, że po prostu nie było czasu i nawet pod znakiem zapytania no stał dalszy sens podróży. Właściwie może nie być już tak łatwo, jak sobie zakładałem, ale zobaczymy. Noc spędziłem na takim miejscu, w lokalnym miejscu wypoczynku. Ja troszeczkę pokażę to miejsce, pochodzę z tym aparatem i powiem, jakie są moje dotychczasowe obserwacje. Tak wygląda mój tymczasowy kemping i mój kamper. No cóż, jaki podróżnik, taki kamper. No dobrze, dlaczego mi ten Tallinn nie wypalił? Zwiedzanie tego Tallina dlaczego nie wypaliło? Telefon mi padł.
A jeżeli cała podróż była zaplanowana w oparciu o aplikację na telefonie, no to jest niewesoło. Udało mi się co prawda go uruchomić, ale nie ma wszystkich funkcji i nie działa tak jak trzeba, więc level całej wyprawy, <laughs> całej podróży, tam wyprawa, tam bez przesady, rośnie niesamowicie, niesamowicie mocno. Teraz jestem właśnie w takim lokalnym miejscu fińskiego wypoczynku. Tu ludzie przyjeżdżają i o ile słyszałem o kulturze fizycznej fińskiej, o tyle powiem, że no dzisiaj i wczoraj właściwie wieczorem tego doświadczyłem. No jest tu takie miejsce niby nic nadzwyczajnego. Stoi sauna. Sauna to jest ciekawostka. Przychodzi się, płaci się za pomocą QR-a, za pomocą jakichś tam płatności mobilnych. Wchodzi się i się saunuje. I powiem, że wczoraj wieczorem do późnych godzin wieczornych ta sauna była oblężona. Nie jest zamknięta, można wejść do środka, nie ma najmniejszego problemu. Miejsce wygląda w ten sposób. W tej chwili jest puste, bo już jest taka godzina, że ludzie poszli do swoich obowiązków codziennych, do swojej pracy. No byłem pod wrażeniem. Jak przyjechałem wczoraj, nie chciało mi się już dalej jechać, ponieważ była burza. I zatrzymałem się tutaj, burza minęła i zaczęli ludzie przyjeżdżać po burzy, żeby sobie popływać. No wszędzie można powiedzieć, w każdym miejscu. I tu na kąpielisku, i tam gdzieś tam na plaży, gdzie tam widać tą plażę, tak, było niesamowicie dużo ludzi. Ci ludzie byli od lat takiego dzieciaczka, który już potrafił chodzić, do nawet takiej pani, która przyjechała na balkoniku i trzeba było jej pomóc wejść do tej wody. Dlatego no, jestem pod wrażeniem. I teraz tak, ludzie tutaj przyjeżdżają, żeby sobie popływać w to miejsce różnymi środkami transportu. Rowery, nartorolki, rolki, często też przybiegają, jest sporo też biegaczy, więc tej legendarnej kultury fizycznej osób mieszkających w Skandynawii, a w szczególności w Finlandii, doświadczyłem właśnie sobie na własnej skórze. No to nie będzie łatwa podróż. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli jedziemy z jakimś tam GPS-em, czy z mapą, czy planujemy w oparciu o te urządzenia i nam pokazuje, że do przejechania jest ileś tam kilometrów w ciągu 10 godzin, to w rzeczywistości nie jest tak. W rzeczywistości ten czas dużo, dużo rośnie i trzeba gdzieś około 3, a nawet 4 godzin do tych 10 dorzucić. No tak to jest skonstruowane. Jeżeli chodzi o drogi na tych krajach, na których już przejechałem, czyli Litwa, Łotwa i Estonia, no to można śmiało powiedzieć, że my nie mamy się czego wstydzić. Finlandii jeszcze do końca nie przejechałem, ale też tutaj jakiejś tam rewelacji nie ma. Jeżeli ktoś mówi, że w Polsce są słabe drogi, to nie wie, co mówi, po prostu. I tyle. Tallinn, jeżeli chodzi o stolicę Tallinn, zrobił na mnie, jak na mnie miasto robi wrażenie, to musi być wyjątkowe miasto i tak też to wygląda, że do Tallina jeszcze muszę wrócić i no, stolica inna niż wszystkie, które dotychczas widziałem. Następna rzecz to jest też taka, że no, z płatnościami mobilnymi, jeżeli mi telefon walnie, no to do końca to będzie kłopot, bo autoryzacja jest ustawiona na Autoryzację w telefonie, nie ma takiego pinu, jaki wprowadzamy zazwyczaj, tak? No i to chyba tyle i tak już się dużo nagadałem, bo pewnie z 4-5 minut już gadam. Także do następnego. Jest chyba szwedzka Laponia i nawet o tym świadczą te tyczki, które są czerwone przy tym, że tutaj śniegu to czasami potrafi dosypać.
Tässä soi Gangsta's Paradise-niminen kappale, mutta kuka on esittäjä?
O właśnie taka wtyczka jak teraz jest po lewej stronie.
Tuleeko vastausta?
Po prawej, po lewej.
3, 2.
30 kilometrów takiej drogi. Prawie jak do Gliniszcza. No to już chyba powoli się zaczyna. Zaczynają się widoki. No to witaj Norwegio. Zaskakująco dobrze przebiegł ostatni odcinek. No i może jeszcze nie na Lofotach, czyli na jednym z najpiękniejszych miejsc na naszej planecie, ale też jest ładnie. Co ja dużo będę gadał. Za chwilę wykąpię się w tym oto fiordzie, na który patrzę. No i podziwiajcie widoki.
Jakby ktoś się zastanawiał, to woda w fiordzie <laughs> jest słona. No jest połączony w końcu z morzem, tak? I nie ma, że boli, kąpiel musi być codziennie. Nie ma innej opcji. Lepiej niż w domu. I o ile przyjechałem, to fiord był spokojny, dosłownie tafla, lustro, to teraz zaczął się wiatr i fale. Jestem ciekaw, czy to nie jest przypływ. A linię przypływową, o tutaj pięknie widać. Zobaczymy za jakiś czas. 23:30. No tak wyglądają właśnie noce w Norwegii w lipcu. Właściwie to już nie lipiec, tylko 1 sierpień za chwilę będzie. Spać no nie potrafię przy takim czymś. A cmentarzyk w Norwegii wygląda tak. Bez monumentalizmu, skromniutki. Znaczy to i tak jest na wypasie. A kościół? Kościół mamy o tutaj.